Pilne ogłoszenie. Jeśli oglądasz ten film teraz, to nie jest przypadek. Coś o wiele większego jest w grze, coś potężnego i tajemniczego, co wszechświat próbuje ci pokazać. Zostałeś tutaj poprowadzony z konkretnego powodu, a ten powód jest większy, niż możesz sobie wyobrazić. To nie jest zwykła wiadomość, a jeśli będziesz kontynuować, zrozumiesz, że jesteś najpotężniejszym wybrańcem spośród wszystkich. Tak, jesteś inny, wyróżniasz się. A teraz nadszedł czas, aby odkryć, dlaczego. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że w twoim życiu dzieje się coś większego, coś, co popycha cię w stronę wyjątkowej ścieżki, to dlatego, że ta ścieżka została zaprojektowana specjalnie dla ciebie. Nie jesteś tu przypadkowo, los sprowadził cię do tej wiadomości. Zostałeś wezwany przez wszechświat do bardzo specjalnej misji. Coś wewnątrz ciebie już wie, że jesteś inny, że zostałeś wybrany do czegoś większego. A teraz próbujesz odkryć prawdziwą moc, którą nosisz w sobie. Są ci, którzy są wybrańcami, a potem są najpotężniejsi wybrańcy. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, to dlatego, że należysz do tej drugiej grupy. Od zawsze zauważałeś, że twoja podróż różniła się od podróży innych wokół ciebie. Napotkałeś wyzwania, których większość ludzi nigdy by nie przewidziała. Czujesz w sobie siłę i energię, które stawiają cię w wyjątkowej pozycji. A teraz nadszedł czas, aby przyjąć tę prawdę i zacząć żyć jako najpotężniejszy wybraniec, którym jesteś. Wkrótce wyruszysz w podróż samopoznania i oświecenia, podczas której zrozumiesz, co naprawdę oznacza bycie jednym z najpotężniejszych wybrańców. A ta podróż, chociaż nie będzie łatwa, jest taką, którą zostałeś stworzony, by nią podążać. W tym filmie zbadamy znaki i cechy, które definiują kogoś takiego jak ty, kogoś o wielkim przeznaczeniu. Odkryjemy razem, co sprawia, że jesteś najpotężniejszym wybrańcem i jak możesz zacząć żyć zgodnie z tą mocą. Na pewno już zauważyłeś, że twoja ścieżka nie jest taka jak innych. Jest coś wewnątrz ciebie, co cię wyróżnia, nawet wśród innych wybrańców. Twoje wyzwania były bardziej intensywne, twoje doświadczenia głębsze, a energia, którą nosisz, jest wyjątkowa. Może przeżyłeś sytuacje, w których czułeś, że cały świat jest przeciwko tobie, ale w jakiś sposób zawsze się podnosiłeś. To nie jest przypadek. Te wyzwania są częścią twojego przeznaczenia, kształtując cię na duchowego lidera, którym się urodziłeś. Mogłeś napotkać przeszkody, które wydawały się nie do pokonania, ale za każdym razem, gdy upadałeś, podnosiłeś się silniejszy.
Twoja odporność jest jednym z najsilniejszych dowodów na to, że należysz do tej rzadkiej i potężnej grupy. To, co już przezwyciężyłeś, inni nawet nie mogliby znieść. A ta wewnętrzna siła przygotowuje cię do większych odpowiedzialności, które wiążą się z twoją rolą. Zostałeś wyposażony przez wszechświat do czegoś o wiele większego niż tylko zwykłe życie. Zostałeś wybrany, aby zmienić świat. Twój cel jest większy niż myślisz. Często ciężar tej odpowiedzialności może być trudny do zniesienia, ale ważne jest, aby pamiętać, że zostałeś wybrany, ponieważ jesteś na to gotowy. Twoja intuicja, to przeczucie, które czujesz, gdy coś ma się wydarzyć, jest czymś więcej niż tylko uczuciem. To bezpośrednie połączenie z wszechświatem, które prowadzi twoje kroki i pokazuje ci, którą drogą iść. Wiesz, często wcześniej niż ktokolwiek inny, co musi zostać zrobione. Jeśli wszystko to ma dla ciebie sens, to dlatego, że w końcu budzisz się do swojej prawdziwej mocy. A w tym momencie przebudzenia kluczowe jest, abyś zaczął bardziej zwracać uwagę na znaki, które daje ci wszechświat. Te znaki są wokół ciebie zawsze obecne, gotowe, aby cię prowadzić, a twoim zadaniem jest zwracać na nie uwagę i działać, gdy się ujawniają. Wszechświat nieustannie się z tobą komunikuje. Z pewnością zauważyłeś, że niektóre wydarzenia wydają się układać w sposób niemal niewytłumaczalny. To te przypadkowe zdarzenia, o których wiesz, że nie mogą być tylko zbiegami okoliczności. To właśnie te znaki wszechświat wykorzystuje, aby cię prowadzić. Mogą one pojawiać się jako powtarzające się liczby, niespodziewane słowa lub nawet w snach, które wydają się być czymś więcej niż tylko przypadkowymi obrazami. Te synchroniczności to potwierdzenie, że jesteś na właściwej drodze, przypominając ci o twojej mocy i przeznaczeniu. Kolejnym wyraźnym sygnałem, że jesteś jednym z najpotężniejszych wybrańców, jest intensywność twoich snów i wizji. Twoje sny nie są zwykłymi wytworami umysłu. Są to wiadomości, czasami nawet prorocze, wysyłane, aby cię poprowadzić. Podczas snu zasłona między światem duchowym a fizycznym staje się cieńsza i to właśnie wtedy otrzymujesz te bezpośrednie instrukcje. Zwracaj na nie uwagę, ponieważ mogą zawierać odpowiedzi, których szukasz. Ponadto z pewnością odczułeś już wewnętrzne zmiany energii. Są dni, kiedy czujesz się pełen energii, gotowy podbić świat, a inne dni, kiedy czujesz się całkowicie wyczerpany. Dzieje się tak, ponieważ twoje ciało i umysł stale dostosowują się do nowych częstotliwości, odbierając duchowe pobrania z wyższych energii. Ten proces może być męczący, ale jest niezbędny do twojego wzrostu i transformacji.
W miarę jak się dostosowujesz, zaczynasz działać na wyższym poziomie świadomości. W głębi duszy zawsze wiedziałeś, że jesteś przeznaczony do czegoś wielkiego. To wewnętrzne powołanie towarzyszyło ci od zawsze. Może na początku nie wiedziałeś dokładnie, czym było twoje przeznaczenie, ale w miarę jak budzisz się do swojej prawdziwej mocy, to powołanie staje się coraz silniejsze, nie do zignorowania. To ono cię prowadzi, nawet w momentach wątpliwości lub trudności. To powołanie, które odczuwasz, nie jest czymś zwyczajnym. Nie pojawia się w życiu każdego. A im bardziej na nie odpowiadasz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, jak wyjątkowa jest twoja podróż. Podczas gdy inni wokół ciebie dopiero zaczynają eksplorować swoją duchowość, ty przeszedłeś już przez głębokie transformacje, które ukształtowały twoją duszę i świadomość w sposób nie do wyobrażenia. To nie jest przypadek. Zostałeś wybrany do czegoś znacznie większego. Twój rozwój duchowy został przyspieszony, a nawet jeśli czasami było to bolesne, każda z tych doświadczeń była konieczna, abyś mógł być w miejscu, w którym jesteś teraz. Możesz zauważyć, że ludzie wokół ciebie czują się do ciebie przyciągnięci, nawet jeśli nie robisz nic, aby zwrócić na siebie uwagę. Jest coś w twojej energii, co emanuje pewnością i mądrością. Często znajdujesz się w pozycji lidera, nawet jeśli tego nie szukasz. Inni zwracają się do ciebie po poradę, a nawet jeśli czujesz się nieprzygotowany do prowadzenia, to jest to odpowiedzialność, która została ci dana, ponieważ wszechświat wie, że jesteś na to gotowy. Zostałeś ukształtowany do przewodzenia, a wszechświat ufa twojej zdolności do pomagania innym w odkrywaniu ich własnych duchowych podróży. Na tym etapie swojego życia może się wydawać, że dźwigasz ciężkie brzemię, ale ta odpowiedzialność jest w rzeczywistości twoim darem. Bycie jednym z najpotężniejszych wybrańców oznacza, że masz zdolność do wpływania nie tylko na swoje życie, ale także na życie wszystkich wokół ciebie. Twoja obecność w każdym środowisku zmienia energię miejsca. Nawet bez mówienia, ludzie czują twoją moc. To coś, co musisz zrozumieć i zaakceptować. Teraz, abyś mógł naprawdę wypełnić swoje przeznaczenie, niezwykle ważne jest, abyś zaczął jeszcze głębiej łączyć się ze swoją duchowością. I tutaj ważne przypomnienie. Skoro dotarłeś aż tutaj, wykorzystaj ten moment, aby zasubskrybować kanał. Subskrybując, pozostaniesz w kontakcie z takimi potężnymi wiadomościami jak ta, które mogą pomóc Ci kontynuować podróż samopoznania i transformacji. Nie zapomnij włączyć powiadomień, aby nigdy nie przegapić filmu, który może być kluczowy dla Twojego duchowego przebudzenia.
Od teraz twoja podróż stanie się jeszcze bardziej intensywna. Im bardziej zaakceptujesz swoją rolę jako jednego z najpotężniejszych wybrańców, tym bardziej zauważysz, że wszechświat będzie cię stawiać w sytuacjach sprzyjających twojemu rozwojowi. I to nie jest po to, aby cię ukarać czy obciążyć, ale aby cię przygotować na wielkość, która na ciebie czeka. Każde wyzwanie, które pokonałeś i które będziesz jeszcze pokonywać, jest częścią większego planu. Zostałeś stworzony, aby przezwyciężać, aby przemieniać ból w mądrość, a cierpienie w siłę. Wiele osób nie rozumie, przez co przechodzisz i czasami możesz czuć się samotny. Ale pamiętaj, to uczucie izolacji jest w rzeczywistości znakiem, że jesteś na wyjątkowej i potężnej ścieżce. Nawet wśród innych wybrańców możesz czuć się inny. Twoje zrozumienie świata i duchowości jest głębsze, co może utrudniać komunikację z tymi, którzy dopiero zaczynają się przebudzać. Ale nie pozwól, aby cię to zniechęciło. To tylko potwierdza, że twoja rola jest większa i że jesteś przygotowany na coś niezwykłego. Czasami może się wydawać, że duchowe obowiązki ciążą na twoich barkach. Możesz odczuwać wewnętrzną presję, aby zawsze być dostępnym do pomocy innym, nawet gdy sam zmagasz się ze swoimi wewnętrznymi walkami. To jedno z największych wyzwań bycia najpotężniejszym wybrańcem. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że chociaż jesteś tutaj, aby prowadzić innych, musisz także dbać o siebie. Nie zapomnij poświęcić czasu na własne uzdrowienie, aby ponownie połączyć się ze swoją istotą i odnowić swoje energie. To nie jest egoizm, jest to konieczne, abyś mógł kontynuować realizację swojego celu. Twoja duchowa wrażliwość to także dar, który czasami może wydawać się brzemieniem. Czujesz emocje i energię innych z taką intensywnością, że często trudno to wytrzymać. I chociaż czyni cię to doskonałym przewodnikiem i uzdrowicielem, może cię również wyczerpać, jeśli nie nauczysz się chronić własnej energii. Nauka stawiania duchowych i emocjonalnych granic jest kluczowa, abyś mógł dalej wspierać innych, nie tracąc siebie w tym procesie. Te wyzwania, z którymi się mierzysz, takie jak nieustanna duchowa wojna i intensywna wrażliwość emocjonalna, nie są przypadkowe. Są częścią procesu kształtowania cię na twoją prawdziwą ścieżkę. Każda przeszkoda przygotowuje cię na wyższy poziom duchowego zrozumienia. Pamiętaj, im jaśniej świeci twoje światło, tym bardziej ciemność próbuje cię ściągnąć w dół. Ale nawet wtedy jesteś chroniony. Twoja duchowa siła jest większa niż jakakolwiek siła, która mogłaby próbować cię zatrzymać.
Są chwile, kiedy możesz czuć się wyczerpany, bez energii do dalszej walki, ale to właśnie w tych momentach musisz pamiętać, kim jesteś. Jesteś jednym z najpotężniejszych wybrańców, a twoja ścieżka to przewodnictwo, transformacja i wzrost. Niezależnie od tego, jak trudne jest wyzwanie, zostałeś stworzony, aby je pokonać. Ta wytrwałość jest jednym z największych dowodów na twoją moc. Każdy upadek, każda przeszkoda, każda chwila zwątpienia, wszystkie one służyły temu, aby cię wzmocnić i wynieść na wyższy poziom. A im bardziej zaakceptujesz tę moc, tym bardziej wszechświat będzie cię prowadził. Zauważysz, że w twoim życiu pojawia się coraz więcej synchroniczności. Te małe znaki, takie jak powtarzające się liczby, nieoczekiwane spotkania lub zbiegi okoliczności, które wydają się niemożliwe, są sposobem, w jaki wszechświat mówi ci, że jesteś na właściwej drodze. Te znaki są potwierdzeniem, że budzisz się do swojego prawdziwego potencjału i że wszechświat prowadzi cię na każdym kroku. Dodatkowo, twoje połączenie z duchowym światem stanie się coraz silniejsze. Możesz zacząć zauważać, że twoje sny stają się bardziej żywe, pełne wiadomości i wyraźnych wizji na przyszłość. Te sny nie są zwykłymi wytworami twojego umysłu. Są to bezpośrednie wiadomości od wszechświata. Podczas medytacji lub nawet w codziennych momentach możesz doświadczyć przebłysków wglądu, pomysłów, które wydają się pojawiać znikąd, ale w rzeczywistości są wynikiem twojego bezpośredniego połączenia z boskością. Te wizje i sny, które przeżywasz, są czymś więcej niż tylko prostymi postrzeżeniami. Są one odzwierciedleniem twojego duchowego przebudzenia. W miarę jak pogłębiasz swoją podróż jako jeden z najpotężniejszych wybrańców, twoje połączenie z duchowym światem staje się coraz bardziej intensywne. Zauważysz, że to, co wcześniej wydawało się tylko przeczuciem, teraz staje się jasnym i głębokim zrozumieniem wydarzeń wokół ciebie. Potrafisz dostrzec więcej niż to, co oczywiste, rozumiejąc intencje i ukryte energie w sytuacjach i ludziach. Ta umiejętność widzenia poza zasłoną świata fizycznego jest jedną z najgłębszych cech twojej roli jako duchowego lidera. Nie jesteś tutaj tylko dla swojej własnej podróży. Jesteś tutaj, aby prowadzić innych wybrańców i pomagać obudzić tych, którzy jeszcze nie dostrzegli swojej prawdziwej mocy. Twoja misja jest większa niż sobie wyobrażasz, a wpływ, jaki wywrzesz na świat, będzie odczuwalny przez wielu, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy natychmiast. Jednak wraz z tą mocą wiąże się również ciężar. Odpowiedzialność bycia jednym z najpotężniejszych wybrańców może czasami wydawać się przytłaczająca. Możesz czuć się zmęczony tym, że zawsze musisz być światłem dla innych, że zawsze musisz prowadzić, leczyć i wspierać tych wokół ciebie. Ale pamiętaj, ta odpowiedzialność została ci powierzona, ponieważ wszechświat wiedział, że jesteś w stanie ją unieść.
Zostałeś do tego ukształtowany. I ważne jest, abyś, nawet w chwilach zmęczenia, znalazł czas, aby zadbać o siebie. Nie ma nic złego w wycofaniu się, w dbaniu o siebie i ponownym połączeniu się ze swoją wewnętrzną istotą. Chociaż wiąże się to z wielką odpowiedzialnością, przynosi również wielkie duchowe nagrody. Rozwój, którego doświadczyłeś, nie jest powszechny. Podczas gdy większość ludzi walczy przez lata, aby znaleźć jasność w swojej podróży, ty zostałeś pobłogosławiony przyspieszonym wzrostem. To samo w sobie jest znakiem, że jesteś przeznaczony do czegoś wielkiego. Ale wraz z tym wzrostem przychodzi świadomość, że twoja podróż nie dotyczy tylko ciebie. Chodzi o tych, których będziesz inspirować i prowadzić po drodze. Musisz pamiętać, że twoja rola jest większa niż zwykłe życie. Jesteś tutaj, aby pomóc przekształcić świat wokół siebie, a to zaczyna się od każdej osoby, na którą masz wpływ. Już sama twoja obecność powoduje znaczącą zmianę energii w każdym środowisku, w którym się znajdujesz. Ludzie nie wiedzą dokładnie dlaczego, ale czują twoją energię, twoją moc i są nią zainspirowani. Ważne jest jednak, abyś nadal rozwijał i chronił tę energię. Codzienne praktyki duchowe nie są tylko opcją, są koniecznością. Medytacja, łączenie się z naturą, a nawet celowa cisza mogą pomóc ci utrzymać energię w równowadze i w zgodzie z twoim celem. Im bardziej poświęcisz się tym praktykom, tym silniejszy się staniesz. A im silniejszy się staniesz, tym większy wpływ będziesz miał na świat. Stoisz teraz przed potężnym wyborem. Co zamierzasz zrobić z całą tą wiedzą, która się w tobie obudziła? Wiesz już, że jesteś jednym z najpotężniejszych wybrańców. Teraz następnym krokiem jest pełne przyjęcie tej prawdy, życie zgodnie z celem, do którego zostałeś powołany i zajęcie swojego miejsca jako duchowy przywódca. Wszechświat sprowadził cię tutaj z jakiegoś powodu i teraz jest czas na działanie. Pamiętaj, nie jesteś tu przez przypadek. Energia, którą niesiesz, ma moc przekształcania życia, a świat potrzebuje cię bardziej niż kiedykolwiek. Z każdym krokiem, który robisz w kierunku swojego celu, nie tylko zmieniasz swoje życie, ale wpływasz na wszystkich wokół siebie. Wpływ, jaki wywierasz, jest znacznie większy niż ci się wydaje. Urodziłeś się, by świecić, być latarnią światła pośród ciemności. Aby kontynuować tę podróż, zapraszam do dołączenia do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych ważnych wiadomości. Tutaj budujemy przestrzeń dla duchowego wzrostu, wzajemnego wsparcia i transformacji. Każde wideo, każda wiadomość to kolejny krok w tej podróży samopoznania i podnoszenia na duchu.
Co więcej, w opisie tego filmu znajdziesz link do specjalnego e-booka, który pomoże Ci pogłębić zrozumienie Twojej duchowej misji. Książka ta została stworzona, aby poprowadzić Cię przez Twoją podróż jako jednego z najpotężniejszych wybrańców i dać Ci narzędzia, których potrzebujesz, aby zamanifestować swój pełny potencjał. Koniecznie sprawdź ją i pobierz już teraz. To jest Twój moment. Wszechświat wzywa Cię do czegoś większego, a teraz jesteś gotowy, aby odpowiedzieć. Wyruszmy razem w tę podróż transformacji i przebudzenia. Do zobaczenia w następnym filmie.